Zdeterminowani, świetnie wyszkoleni, powołani, żeby bronić Twojego bezpieczeństwa. Wykonają każdy rozkaz, nie zadają żadnych pytań. Służby specjalne to historia odsłaniająca kulisy życia i pracy oficerów tajnych służb. Reżyser Patryk Vega bezkompromisowo wdziera się w ich psychikę i prywatność. To najmocniejszy film twórcy Pitbulla.
Obraziłem Pana Boga następującymi grzechami.
No i wymieniasz od najcięższego.
Whoa, fascinating.
Tell me.
Ethan i Sophie przeżywają kryzys małżeński. Za radą terapeuty wynajmują dom za miastem, w którym mają spędzić weekend. Jak zapewnia psycholog, pary wracają stamtąd zupełnie odmienione. Początkowo zabawny i romantyczny pobyt zmienia się w obliczu pewnego odkrycia. Okazuje się, że Ethan i Sophie nie są jedynymi lokatorami posiadłości. Wobec niezwykłego spotkania będą musieli spojrzeć na swój związek z zupełnie innej perspektywy i wyjaśnić, czy wciąż są tymi samymi osobami.
You want to go back.
This is something that we've been talking about, creating a new relationship.
I imagine like horseback riding with a little satchel of wine, you know? Not some weird version of Who's Afraid of Virginia Woolf.
Medea, nieokiełznana barbarzyńska księżniczka, czarownica i furia, przeniknęła do wielu sztuk, a nawet do nauki opisującej ludzkie deficyty. Jej złożoną osobowość odkrywają na nowo artyści teatru i opery. Jeden z pierwszych dramatów poświęcił jej Grek, Eurypides. Wersję jego opowieści o losach kolchickiej księżniczki zaprezentują twórcy spektaklu Teatru Narodowego w Londynie. Antyczną tragedię w reżyserii Carrie Cracknell będą mieli okazję oglądać również konińscy widzowie. Na retransmisję Medei z wielką rolą Helen McCrory w brytyjskim wydaniu zapraszają Koniński Dom Kultury, Kino Studyjne Centrum i Cikanek Management, dystrybutor widowisk z cyklu NT Live. Koniecznie nie przegap. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.